Utopia państwa laickiego. Jeśli nie religia, to narzucane będzie co innego. Nie unikniemy tego. Każdy ma jakieś założenia. I nie jest uczciwe ich ukrywanie za trzema paniami zwanymi neutralnością, obiektywnością czy tam bezstronnością. Wprowadzaniem w równie wielki błąd jest twierdzenie, że się traktuje równo wszystkie poglądy, w tym religię, że się im przydaje równe prawa i swobodę, bo samo takie twierdzenie jest poglądem. Z jakichś założeń światopoglądowych wynika i okrada rzekomo bronione religie z ich istotowego roszczenia do czynienia się prawdziwym opisem świata i ostatecznym kryterium wszystkiego. Twierdzenie, że trzeba w pewnych sprawach zawiesić poglądy na przykład religijne, też jest poglądem. A więc takie twierdzenie jest wewnętrznie sprzeczne. Jeśli jakieś prawa świeckie są ważniejsze od religijnego, to jest to sprzeczne z założeniami religijnymi. Wtedy prawo państwowe odbiera religiom religijną funkcję nadrzędności i wszechwpływowości i samo je przejmuje. A więc państwo albo tak zwany światopogląd neutralny staje się kryptoreligią. Jeśli tego nie chcemy, to walczymy o własne światopoglądy, a nie o jakąś tam równość różnych światopoglądów. Ja będę walczył o katolicyzm. Wyznawca neutralności walczy o neutralność, tak zwaną, za którą coś musi się kryć, jakieś założenia światopoglądowe. To miejsce nie znosi próżni po prostu. Najgorsze jest to, że katolicy walczą o neutralność inną niż katolicyzm, która odbiera katolicyzmowi jego nadrzędność i wszechwpływowość. Tymczasem religia jest sobą wtedy, kiedy jest uznawana za opis czegoś, co rzeczywiste, a więc neutralne, bo prawdziwe, faktyczne. Człowiek religijny wierzy, że treści jego wiary to fakty. Mocniejsze fakty niż sama materia. Bo z perspektywy większości religii istotą realności jest to, co wieczne, natomiast to, co mamy tutaj teraz w czasie ziemskim, to jest przemijające. To jest takie półrzeczywiste. No, można tak to na ten współczesny, taki koślawy język zamienić. Dla wszystkich, którzy chcą neutralności religijnej. Co mają powiedzieć rodzice, którzy nie akceptują na przykład linii programowej języka polskiego albo biologii? Czy to znaczy, że trzeba znosić kolejne przedmioty, bo mogą być osią sporu?
Co mają zrobić ci, którym się nie podoba podawana interpretacja historii? Czy trzeba rezygnować z nauczania historii? To jest inna sprawa, bo to szkolnictwo nie powinno być państwowe, no ale to już jak jest. Nie! Po prostu nie da się uciec od konfliktu w żadnej działalności, w której istnieje więcej niż jedna osoba. Bo nie ma dwóch osób o dokładnie takim samym poglądzie. Są co najwyżej osoby, które za bardzo nie wiedzą, jaki mają światopogląd i ulegają tym mocniejszym. Dają sobie narzucić. A w państwie jest dość dużo tych osób. I narzucanie jest tutaj konieczne, żeby w ogóle ustalić jakieś zasady wspólnego działania. I zawsze się może znaleźć ktoś, komu się te zasady nie będą podobać. Nie będą dla niego neutralne, będą go dyskryminować. I szczerze mówiąc, tak się czują wyznawcy tradycyjnych religii w tak zwanych państwach laickich. Ta laickość godzi w totalność ich konkretnych religii. Między zwolennikami różnych interpretacji historii, różnych światopoglądów są spory. Światopogląd laicki, neutralny to tylko przykrywka pewnych założeń, od których nie da się uciec. One zawsze będą. Zadeklarowanie się danej instytucji, na przykład szkoły, czy państwa, czy tam wioski, czy jakiejś tam rodziny nawet, jakie światopoglądy popiera, jest po prostu jedynie uczciwe. Trzeba się na coś zdecydować. Dlatego też jestem za państwem wyznaniowym. Byłbym nieuczciwy, gdybym na przykład jako polityk nie uprzedził, że jestem katolikiem. I dlatego będę bronił światopoglądu religijnego, katolickiego. Tak jak relatywista, czy ateista, czy agnostyk bronią relatywistycznego, ateistycznego czy agnostycznego. Oni bronienie swoich poglądów i przekonywanie do nich nazywają wolnością słowa, a czasem nawet bezstronnością i neutralnością. A gdy ja bronię swoich, to żem jest stronniczy i narzucam. No głupie to. Niekonsekwentne. Chciałbym uprzedzić moich braci katolików, by nie dali się wpuścić w maliny i by nie żądali równego traktowania wszystkich religii, czy tam wolności religijnej. Muszą po prostu wejść w spór z wyznaniem laickim i przekonywać do swojej religii. To jest faworyzowanie. Tyle tylko, że to faworyzowanie jest i dzisiaj. Leży w naturze większości religii, bo ich istotą jest totalność. Jedyną więc alternatywą dla takiego faworyzowania jest nie neutralność, ale antyreligijność.
A że muzułmanom się nie podoba katolicyzm, to trudno. Nam się nie podoba nawoływanie muezinów tam w krajach arabskich czy w krajach muzułmańskich, bo to jest co innego. Ale absurdem byłoby zabranianie im tego tam, gdzie przeważają, gdzie sobie stworzyli państwa. Tak? Po prostu ci, co mają większą siłę, wygrają. I nie chodzi mi tu koniecznie o siłę fizyczną. I teraz na marginesie, oni sobie tam stworzyli swoje państwa już od początku jako muzułmanie. Tak samo my tutaj w Polsce od początku jako chrześcijanie na bazie chrześcijańskich założeń światopoglądowych powstała koncepcja państwa. I ona od swego zarania była w swej definicji uzależniona od chrześcijaństwa. Dlatego jeżeli ktoś chce państwa świeckiego, to musi zlikwidować Polskę i założyć nowe państwo. Tyle tylko, że ja się na to nie godzę. I dużo ludzi się na to też nie zgodzi. I teraz ścierajmy się. Kto wygra, ten wygra. A nie tam żadne neutralności, to jest utopia. Ci, co mają większą siłę, wygrają. I tu nie chodzi koniecznie o siłę fizyczną. Głupie jest po prostu, kiedy katolicy sami rezygnują z kształtowania życia społecznego i państwowego na wzór własnej religii w imię jakiejś neutralności. Bo religia z definicji wyznacza sens ostateczny i wzór wszystkiemu. Polityka, życie społeczne, publiczne również należą do zbioru o nazwie wszystko. Nie oznacza to wcale nawracania na siłę. No, chyba że jakaś religia na to zezwala. Ale równie dobrze dzisiaj nawraca się mnie na siłę na tak zwaną neutralność. Na założenia, które się za nią kryją, a które są sprzeczne z moją wiarą, czyli które mnie dyskryminują. Przykład, no, aborcja. Tylko najzdrowszy rozdział władzy świeckiej od duchowej to jest sytuacja, kiedy to nie jest rozdział religii od polityki, bo religia dotyczy wszystkiego, a więc i polityki, bo to w polityce nie przestają nas obowiązywać jakieś zasady mówiące co dobre, a co złe, co nagradzać, co karać. To musi w polityce być i to katolik ma forsować, żeby to katolickie zasady tam obowiązywały. I kto wygra, ten wygra. Islamista wygra, to trudno. Jakiś neutralista inny tam w różnych wersjach wygra, to trudno, ale każdy sobie musi walczyć o swoje. I to jest jedyne realistyczne rozwiązanie, bo cała reszta, te rzekome wartości uniwersalne, jakieś tam laicyzmy, to są utopie, to są kłamstwa. Wewnętrznie sprzeczne światopoglądy, co przed chwilą uzasadniłem.
Realne i uczciwe jest właśnie takie podejście, w którym polityk przyznaje się do własnej wiary i nie zaprzecza temu, że będzie się starał jej zasady realizować w polityce. To, że w państwie są inni ludzie, no to zawsze są w państwie tacy ludzie, którym się nie będzie podobać, których będzie dyskryminować aktualne prawo. Zawsze tworzone w imię jakiejś definicji, co dobre, a co złe, tak? I takie realistyczne, praktyczne, uczciwe podejście proponuje właśnie katolicyzm. Tego w dzień tego przesuniętego święta Chrystusa Króla wspominam właśnie o tym. Według mnie właśnie na tym polega ta tak zwana intronizacja. Że my, katolicy, walczymy o to, by stworzyć, ułożyć państwo po katolicku i tylko dzięki temu, tak jak to pokazała ta pierwsza Rzeczypospolita, do której spływali ludzie z całej Europy, mimo tego, iż była katolicka. Koronacja króla, tak? Matka Boska oficjalnie królową Polski. I co ciekawe, Rzeczypospolita upadła dopiero wtedy, kiedy pierwszy jej król nie złożył tego hołdu Matce Boskiej. Znamienne. I to w tej takiej strasznej, narzucającej innym katolicyzm Polsce mogły istnieć te społeczności, które z wszystkich innych krajów na zachodzie były wyganiane. No to jak to jest? Jak widać, to wcale nie jest tak, jak mówią ci dzisiejsi laicystyczni utopiści. Ale to nie wszystkie argumenty. Więcej będzie w części następnej.